Hej, witajcie w takim info. To jest zatytułowane Zawieszam kanał. Jest taka przyczyna, ponieważ mój komputer już nie nagrywa normalnie. Jest coraz starszy, już nie wyrabia. Czasami mi zacina w połowie filmiki. No i jak teraz mnie słyszycie, to też jest tego powodem. Więc nie chcę w takiej jakości nagrywać filmików. Nie chcę was no, po prostu zanudzać moim głosem, a po prostu jeszcze te dźwięki, które pochodzą z mojego komputera, bo to nie jest wina mikrofonu, są naprawdę takie, że mogą boleć uszy i nie da się tego oglądać, ani słuchać. Więc bardzo was za to przepraszam. Wiem, że są ludzie, którzy naprawdę lubili mój kanał i was też za to przepraszam. Nie chciałabym tego robić, ale niestety no jestem do tego zmuszona. No i więc, no co tu mi jeszcze więcej powiedzieć? Jeszcze mogę powiedzieć, że na przykład na moim kanale, mój kanał nie zostanie usunięty, zostanie tylko zawieszony. Nie będzie nic się nowego pojawiało, ale możecie oglądać moje filmiki, które tam lubiliście, czy jeszcze nie zdążyliście czegoś po świętach zobaczyć. Mogę się pojawić czasami na filmikach na kanale mojego brata. Tam mamy wspólną serię z Simsami. I jeszcze w życzeniach świątecznych byłam. Więc same od czasu do czasu też mogę się pojawić, więc jak coś będziecie chcieli mnie usłyszeć, zatęsknicie za mną czy coś tam, to możecie właśnie mnie tam usłyszeć. No myślę, że będzie to wszystko. Bardzo nie chciałabym tego robić, ale niestety muszę. Myślę, że nie zapomnicie o mnie, będziecie o mnie pamiętać i dobrze mnie wspominać. Jak na razie to będzie wszystko. Na razie, cześć.